Ci to. Taką mokrą ziemię trafiłaś? Bo ja nagrywam, ja muszę iść wolniej niż wy. Nie, puśćcie mnie tam, żebym ja mógł nagrać
Dajcie najlepszego filmu dajemy do góry.
My, chora. O kurwa. No.
Wyłazimy do góry tędy?
A dacie radę?
No.
Ale czekaj, chciałem też nagrać, jak zjeżdżacie.
To też jest powiedzieć.
To ja będę musiał pierwszy zejść.
To zejdzie.
Żeby was nagrać. Uważaj. O kur...
Nie. To nagrywa?
No kurwa, nie widzisz.
To chyba trawę. Dobra, jakiś ślady zrobisz? Tam jest mój but! Weź go!
Czekaj. Tylko, że daj mi się spiąć. Jeszcze kawałek wyżej. Aaaa!
Kurwa, debil, musisz się też.
Mati, wziąłeś telefon swój? Kurwa, byśmy nagrywali ujęcia. O, to ta kurwa góra zjebana. Kurwa, w kamieniu, w Tłumaczowie. Tamte filmiki dopiero dzisiaj może wiebie.
To się kurwa ten.
Dawaj jeszcze jedną petardę odpalimy tu. No, ale chodźcie troszkę. Czekaj, gdzie ta kurwa ścieżka była? Aha, dobrze idziemy teraz. Dobrze, dobrze. No właśnie, tylko że oni kurwa zeszli wtedy wczoraj.
A ja się kurwa nie.
A jak będę dawał na filmiki to na YouTube, to ja, co mam wpisać wtedy na nazwę? Wyprawa czy co? Chuj, wymyślę jedno i to samo. Powiem, 2 dni wyprawy. Napiszę na koło, część pierwsza. Pierwsza część będzie wyprawy wczorajsza. No i część druga to znaczy, że dziś.
To ci tylko kurwa będzie oglądał. Na chuj to wstawiać.
Kurwa, niech posiedzi trochę. Zarobię może.
Tak.
Dawaj, ja będę. Odstawiam w lesie.
Bam.
Odpalaj to.
Dawaj petardę.
Ała. Kurwa.
Daj, odpalaj.
Także, kurwa, przypierdolę ci.
Pomóż.
Dawaj.
No zjedziesz tam, kurwa, nie przeżyjesz tego.
Dobra, zjadę!
Daję.
Odsłoń. Kurwa, mógł nagrać.
Maciej na nartach tutaj.
Dobra, dawaj.
Tak.
Będzie nisko.
Dajcie jeszcze jedną. Jeden.
O kurwa.
No kurwa. Nawet nie strzeliło.
No. Tu jest świeża ziemia obsunięta już. Kurwa, dzisiaj musiała znowu sypnąć.
Tak na nartach jechać.
Ty, to kaskader by tu zjechał.
O. Kurwa.
Kurwa.
Ale echo. Kurwa, jakby było jeszcze lepsze.
Nic wyciągnąć czegoś? Monika tego.
Ja mam kawałek. Już kurwa mi odchodzi.
A coś jak O. Oj. Nie wyciągasz. Kurwa, jaki katar mam.
<laughs> Trzeba nagrać to kurwa.
Kurwa mi się łapy teraz.
To idź chuja potrzymaj. <laughs>
Ale się uśmiałam.
Gdzie to pójdzie na dół?
No.
Dzisiaj tak nie będziemy wyklinali.
No, kurwa.
No znowu jakaś mania dzisiaj jest tak.
No nie? Jakiegoś dziwnie.
Ja pierdolę.
<laughs>
Mam coś lepsze.
Lepszejszą.
Co on robi?
Aha, zadymkę. Tylko.
Wiem właśnie. Mała zadyma.
Mała zadymka. Nagrać to?
No.
Tak. Dobra, Tomek, nie, bo tam już ten.
Odpalcie.
A.
Dawajcie jeszcze raz. Dajcie jeszcze jedną.
Daj to musisz jeszcze jedną.
Może lepiej dwie.
No, dawaj.
To ja zrobię tak fajnie.
To naraz to zrób.
Ale odsłoń.
To gdzie to robimy? Na którym?
O.
No ten, no tutaj. Kurwa, pierdzielony katar.
A my też wtedy tą zadymę co zrobiliśmy?
Czy kurwa każdy jest przeziębiony
Jak wejdę, czy leżałem. Cały dzionek.
Nie można tego ustalić?
A jebło.
Kurwa, <laughs> blisko moich łap było.
No, posiek.
To już nie jest proszek, to jest beton.
No to mokre tam.
Daj Tomuś jedną.
Kurwa, wiem co zrobię.
Daj mi.
Patrz to, tak kręć.
Ja jedną odpalę. Czekaj, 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 ja muszę to nakręcić. Czekaj chwilę, Tomuś.
Bo czekaj tutaj.
Ła, kurwa. Gdzie ty jesteś?
No to odbierz ode mnie ogień.
Co?
Zupełnie się nie weźmiesz.
No to rzuć, nie wiem.
O kurwa.
Dobra, dajcie.
Daj ognia.
Tomuś.
Ha.
Daj mi.
Jak?
Tomuś kurwa przywilasz się?
Nagrywaj, Sebek.
Czekaj. Ale muszę być blisko tutaj.
O, teraz tak.
Gdzie to poleciało? Ten na dół.
O kurwa!
Ale...
<laughs> Ale echa takiego nie ma.
Moją bym jedną to.
Odpal.
No tak.
Ja nie rzucam moc.
Robimy tutaj słoneczko?
Dawaj, robimy słoneczko, no. Dawaj.
Albo rzućcie
Ty, a zjeżdżamy tędy?
Tutaj daj komuś.
No też poje...
Ty pojebany jest.
<laughs>
Tam idioto, jakbyś leciał.
Dawaj.
Dawaj, dawaj. A ty masz jeszcze te? Duże? Te.
Co jeszcze mam?
O! Jeszcze?
Dobra, nie dawaj.
Jeszcze jedną ci dam, żeby było na odpałkę.
Wiem ten dużo.
Nie mam już tych dużych.
Kurwa.
To jest opakowanie.
Masz.
Jak Sebek, nagrywaj, nagrywaj, nagrywasz?
Słonek,
No, cały czas nagrywam. 8 minut już ma.
To weź od nowa nagrywaj.
Dawaj.
Nowy!
Kurwa.